Cześć, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj mam dla was wielką informację na temat niebezpiecznego oddziału, ponieważ właśnie przed chwilą dostaliśmy zwiastun, zwiastun nowych odcinków niebezpiecznego oddziału. To jest naprawdę bardzo ciekawe i mam nadzieję, że już naprawdę tutaj się to wszystko będzie w drugim sezonie rozkręcać, a po tym zwiastunie mamy tak naprawdę już pewność, że w drugim sezonie emocji nie zabraknie. Ale zacznijmy najpierw już teraz od pierwszych scen zwiastuna. A więc pierwsze sceny, no to sceny, w których to oddział się cieszy, świętuje, tam sobie grają w jakieś gry, tam sobie piją napoje i w ogóle, ale to, co się rzuca w oczy, to Czapa, która ma inną fryzurę oraz ma pofarbowane włosy. Ale też dowiadujemy się, że Ray też właśnie sobie troszeczkę zmienił fryzurę. W dodatku ma małpę, tak, Ray ma małpę, nie wiem dlaczego. Ale widać, że no po prostu w tym czasie naprawdę oddział musiał być zadowolony. Jednak niestety to nie trwało długo, ponieważ później dostajemy scenę z Rickiem Twiddlerem i okazuje się, że Rick Twiddler będzie w drugim sezonie, tak? Będzie i to naprawdę z ważną rolą i będzie on naprawdę, myślę, że bardzo istotną postacią w drugim sezonie Niebezpiecznego Oddziału. No a później dostajemy sceny, w których to Mika i Miles po prostu świecą w jakieś miejsce i coś tam po prostu obserwują, być może właśnie Ricka Twiddlera, ale później dostajemy ważną scenę z Drexem, tak? Drex też wraca i prawda, już to wiedzieliśmy, ponieważ już dostaliśmy w internecie zdjęcia, w których to było widać ramię Drexa, jednak teraz dostajemy go, można powiedzieć, tak w całości. I wiemy, że Drex się zbytnio nie zmienił, bo to jego ubranie będzie takie same, nawet ta sama opaska oraz ta sama fryzura, więc to naprawdę jest bardzo ważne i myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość dla nas, ponieważ Drex w poprzednim sezonie dobrze wyglądał i nie trzeba po prostu tutaj tego zmieniać. No i później dostajemy scenę, w której to Miles jest kopnięty przez jakąś os- osobę, być może to jest Mika, ale obok tutaj widzimy na drzwiach jakiś plakat i tutaj jest na, napisane, no, no nie wiem co, bo tutaj naprawdę to są drobniutkie literki, ale być może właśnie Mika się obraziła za coś na Milesa, być może. No i później dostajemy kilka innych scen, w których to na przykład tam ściosy czymś sobie w twarz psiknął i kiedy Miles po prostu z Drexem walczy, oraz Czapę znów w nowej fryzurze, która używa swojej mocy na Drexie. Tak, Czapa stanie w pojedynku sam na sam z Drexem, więc to jest naprawdę bardzo ciekawe. I co najważniejsze, już dowiadujemy się, że naprawdę dostaniemy wielką i to wielką akcję.
Ale oczywiście tutaj tych emocji nie zabraknie, ponieważ, ponieważ dowiadujemy się, że oddział w pewnym momencie będzie w słabej sytuacji, co wnioskuję tutaj po minach Czapy, Milesa oraz Ściosa oraz po stanie Reja, który naprawdę, no, który naprawdę no nie wygląda najlepiej. No i to już myślę, że na tyle jednak z tych wszystkich tutaj scen. No i naprawdę to jest bardzo i to bardzo ciekawe. I już wiemy, że w drugim sezonie te emocje będą wielkie. I dlatego też właśnie myślę, że no możemy tutaj w pewnym sensie już się poczuć, no można w pewnym sensie tacy, no można powiedzieć tak, no weseli po prostu, no weseli, no, no inaczej się tego nie da powiedzieć, no bo w końcu dostaliśmy coś ciekawego i to jest naprawdę bardzo fajne, ponieważ no do, najpierw no niestety było słabo w pierwszym sezonie, niestety trzeba sobie to powiedzieć, że nie było tam wiele akcji, a teraz widzimy, że w drugim sezonie ta akcja będzie. No i oczywiście dostaliśmy jeszcze datę premiery, znaczy niedokładną, ale dostaliśmy miesiąc i to wszystko już będzie w październiku, więc to jest naprawdę bardzo ciekawe. No i oczywiście, jeżeli ten odcinek wam się podobał, to zapraszam was do zostawiania kciuków w górę oraz do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych informacji z niebezpiecznego oddziału na kanale. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!